Cześć!
Hej!
Jesteśmy właśnie w Dolinie Jaworzynki. Idziemy sobie szlakiem do hali gąsienicowej, a stamtąd naszym dzisiejszym celem będzie Świnica. Świnica, która mi już od dawna siedziała w głowie, więc cieszę się, że w końcu dane nam będzie spróbować. A mimo wszystko czuję trochę smutek, bo to już nasz ostatni dzień w górach.
No, że w tym miesiącu.
No w tym miesiącu.
Nie, że w ogóle ostatnio.
<laughs> No to z pewnością. Także mamy nadzieję go dobrze wykorzystać. Jesteśmy już na przełęczy między kopami. Do hali gąsienicowej pół godziny. Pogoda piękna, widoki rewelacyjne. Tylko ludzi dużo.
Już po krótkiej przerwie ruszamy dalej w drogę. Tymczasem widzimy już Świnicę i kościelec.
No, kościelec też ładny, co?
No.
Chyba na następne wyjście. Kurde, chociaż tyle deklaracji złożyliśmy, <laughs> że następnym razem przyjedziemy na miesiąc i obejdziemy wszystko. Ale idzie się fajnie póki co, nie? I też widoki fajne. Leci dobry.
Ciekawe, co się stało.
No, będziemy musieli później przeczytać w kronice. Oby nic poważnego. Bo ostatnio i tak tych wypadków było za dużo.
Kurde, tu też jest mega ładnie.
Owszem.
Bardzo fajne miejsce. W ogóle nawet jakby ktoś nie chciał iść na przykład na Świnicę z jakiegoś powodu, no to można sobie też stąd na Kasprowy pójść. Będzie to oczywiście bezpieczniejszy i prostszy szlak, a też fajny. W ogóle sama gąsienicowa jest taka, że trzeba się kurde <laughs> przez nią przejść, jeśli ktoś nie był. Tym bardziej, że z Kuźnic to zaledwie 2 godziny w jedną stronę, więc super. A miejsce bajka. A dzień dobry pani. Gdzie się panienka wybiera? O kurde, to idę z panią. I mamy już zielony staw gąsienicowy. No chyba nie ma wątpliwości co do tego, <laughs> skąd wzięła się nazwa to. Zwłaszcza w tamtej części.
Ale pięknie, nie?
No, super miejsce. I przed nami nasz główny punkt. Według znaku od przełęczy godzina w górę. Widoki piękne. Widzimy się gdzieś w okolicy szczytu.
Dzień dobry.
Hej!
Świnica już kawałek za nami. Schodzimy jak zwykle inną drogą. Teraz jesteśmy jeszcze na Beskidzie. Przed nami Kasprowy, Czerwone Wierchy, Giewont.
A tam jeszcze wielkie zielone.
Tak, tamten piękny staw, przy którym już robiliśmy rano zdjęcia. A my z Przełęczy Liliowe zaczniemy już schodzić do Doliny Gąsienicowej. Ale widoki są stąd genialne. W ogóle widoczność na kilkadziesiąt kilometrów, jak nie lepiej. Bajka.
There's nothing I can ever say to change your mind. I gotta live without your love, we've said goodbye. There's nothing I can ever say to change your
Jesteśmy na Liliowe. Godzina drogi do hali gąsienicowej. Ale ogólnie warto tu przyjść. Czy będąc na Kasprowym jeszcze sobie skręcić, bo fajne są widoki. Tutaj tak naprawdę punkt jest taki, że gdzie się nie spojrzysz, z każdej strony widać coś fajnego. No tu najlepiej, ale dobra.
Tak.
<laughs>
<laughs>
Ale super miejsce.
Defeated by the dreams and the memories we've made. To see it crashing out the skies like a tidal wave down on me. Walking alone on the coldest night. There's nothing I can ever say to change your mind. I gotta live without your love, we've said goodbye.
Pięknie tu jest, nie?
There's nothing I can ever say
Kurde, byliśmy mega daleko. <laughs> Tak jak teraz odwrócić się i na to spojrzeć, to porządna trasa.
Zeszliśmy już praktycznie do końca, została nam ostatnia godzina. Schodzimy przez Boczań, bo lubimy chodzić różnymi drogami, a wchodziliśmy przez Dolinę Jaworzynki, ale tu jest też kurde genialnie. No tak fajna panorama, że szok. Ale dobra, może powiedzmy trochę, jak było na Świnicy.
Nie wspominam tego dobrze.
Dlaczego?
No ty wiesz dlaczego.
No ja wiem, ale podzielmy się z innymi, bo myślę, że to ważne, żeby to powiedzieć, bo moim zdaniem to nie jest szlak dla każdego. I zwłaszcza w ostatnim czasie, gdzie naprawdę było kilka ofiar śmiertelnych, dziś też śmigłowiec Topru latał w jedną i w drugą, no to trzeba naprawdę rozsądnie podejmować rozsądne decyzje na szlaku. A ty, Angie, nie weszłaś na Świnicę?
No bo mam lęk wysokości. Znaczy byłam tak jakby na Świnicy, ale gdzieś tak 15 minut od szczytu, no to już zostałam i czekałam na ciebie.
Tak, ja poszedłem sami też w dwóch miejscach <laughs> nogi zrobiły mi się miękkie. No i powiem szczerze, no nie jest to szczyt dla każdego. Więc jeżeli ktoś nie ma jakiegoś tam jeszcze obycia z górami, no to myślę, że warto sobie odłożyć to na później. Ewentualnie, nie wiem, jeżeli ktoś po prostu na pierwszych, drugich łańcuchach będzie miał problemy, no to chyba powinien też wtedy zawrócić i
Znaczy generalnie ja uważam, jak ktoś naprawdę ma taki potężny lęk wysokości, no to w ogóle nawet nie powinien tam iść, bo ja już się bałam no gdzieś tak ile? Ile to było? Z 2 godziny do szczytu? Jak tutaj te podejście, też takie wspinaczkowe podejście było, no to też się bałam, tylko ja jestem taka, że jestem strasznie uparta i walczę z tym strachem.
tak, już na tym podejściu w ogóle pod Świnicką Przełęcz, no. Mhm.
No i jak wiem, że, no bo no boję się, owszem, ale jak wiem, że w sumie no nie powinno mi się nic tutaj stać, no to jeszcze wiesz, idę dalej, idę, ale już w momencie, nawet no też przecież kawał tych łańcuchów przeszłam.
Mhm. No tak, pewnie.
Dopiero no tak z 15 minut do szczytu,
To ci trzeba przyznać, że walczyłaś naprawdę i jak masz taki <laughs> lęk wysokości, to i tak zaszłaś, kurde, mega daleko.
no 15 minut gdzieś do szczytu dosłownie zostało i był taki moment, że no było gdzieś no tyle miejsca, no nie gdzieś tyle, no i była przepaść, no i no, był łańcuch, no ale i podjęłam się tego, no i wzięłam za łańcuch i już chciałam iść i jeszcze ta skała trochę była stroma i śliska, no i chciałam iść i w ogóle noga mi się tak trochę pośliznęła i tak w pewnym momencie tak stanęłam I tak powiedziałam, o nie.
Więc za to szacun. Tak. Mhm.
No i wtedy mnie tak zamurowało, nie?
Mhm, tak.
I no ty już do mnie wtedy powiedziałeś, że daj rękę i ten, że zawróć.
Mhm.
Znaczy ja już sama z siebie wiedziałam, że ja chcę zawrócić, ale jak momentalnie ty powiedziałeś daj rękę, no to nawet się wtedy <laughs> nie myśli nic, tylko już poszłam do ciebie i ty już mi nie wziąłeś.
Generalnie trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny niepokonanym, bo serio, no, tam już nie jedna osoba zginęła na tej górze. A jest tak, że możesz się przewrócić i nic ci się nie stanie, ale tam są takie miejsca, które błędów nie wybaczają. Są miejsca, w które jak wlecisz, no to no niestety już tylko czarny worek i tyle. Także
Nie, to jest hardcore, naprawdę.
jeżeli ktoś ma lęk wysokości i nie był jeszcze w takich jakichś tam bardziej hardkorowych miejscach, no to raczej polecamy najpierw inne trasy z naszego <laughs> kanału.
Naprawdę, no tak, na przykład no byłam też na Szpiglosowym przecież w poprzedni odcinek.
Mhm. Tak.
No i tam się nie bałam. A naprawdę, no też były, że przepaści i tak dalej, no ale jakoś ta góra jest inaczej jednak ułożona i nie może aż tak bardzo stromo. Są kilka momenty, owszem, nie?
Mhm.
Takie, że no jest przepaść i jest taki dosłownie kawałek, że z dwa kroki i przechodzisz tak, gdzie masz mało miejsca, no ale ja to przeszłam i takie, już to za mną.
Nie jest zdecydowanie, no.
No ale tu jednak to jest tak stromo. I nie, ja to naprawdę, no i ja jestem uparta i naprawdę, no i ja się po prostu męczyłam już, że ja się tak bałam od, nie wiem, tam 2 godzin do szczytu, nie?
Mhm. To prawda.
To ja się po prostu bałam, tyle że walczyłam ze sobą, ale
Ale tak poza tym, no to sam szlak bardzo fajny. Też wiele fajnych miejsc, widoki piękne.
szlak ładny, owszem.
No i polecamy, tylko po prostu <laughs>
Nie, szlak mega piękny, nawet jak wcześniej mówiliśmy.
Mhm.
No to naprawdę, no jest piękny, tylko no naprawdę, no nie wolno się naprawdę, że no bać i tak, i uważać, uważać bardzo.
No po prostu w momencie krytycznym nie wstydzić się, czy nie bać wycofać, bo...
Nie można nawet, no nie wiem, odwrócić wzroku gdzieś indziej w momencie, kiedy się idzie tam pod górę, bo trzeba ciągle patrzeć pod nogi.
Mhm.
Bo to jeden fałszywy ruch i lecisz.
O to chodzi. I koniec, pozamiatane. Dobra, także myślę, że zamknęliśmy temat. Dzień mimo wszystko uważamy za naprawdę bardzo udany, bo miejsca były fantastyczne. Także dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy wy na Świnicy byliście i czy się nie baliście, bo też jesteśmy ciekawi reakcji innych.
No, ja no jestem mega ciekawa i napiszcie, czy nawet, czy ktoś ma lęk wysokości też, czy chodzi w ogóle po górach.
Mhm. O. A właśnie, tak, bo to też jest ciekawy temat.
No.
I co? Subskrypcja i widzimy się w kolejnym filmie. Siema.
Pa.